Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj Wam pogadamy odnośnie sałatki owocowej i przepisu, jak zrobić dobrą sałatkę owocową. Ja tu mam obrane jabłka, gruszki, mandarynki, winogrono, najlepiej czarne. Jak ktoś lubi, to może borówki oraz kiwi. Kiwi trzeba starannie obrać, przemyć, pokroić. Jabłka przemyć, pokroić, gruszki obrać, pokroić. Banany też obrać i pokroić, najlepiej w plastry. A jabłka czy gruszki właśnie w takie kawałeczki, mandarynkę też obrać, ale nie kroić, tylko od razu dać e, do miski. Chcieliście dłuższy odcinek? To będzie. Smacznego życzę. Subskrybujcie i nabijajcie wyświetlenia. Jeśli film się spodobał, zostaw lajka w górę, będzie mi miło. Dziękuję, do zobaczenia.